Dzień dobry moi drodzy, zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek z serii Co się w domu sprawdziło, co bym powtórzyła, czego nie. Dzisiaj jesteśmy w toalecie. To jest chyba najmniejsze pomieszczenie w domu. Gdzieś tutaj napiszę Wam wymiar tego pomieszczenia i to jest pomieszczenie, o które bardzo, bardzo się bałam podczas budowy domu. Gdzieś tam wiedziałam, że ono będzie małe, że tutaj trzeba będzie trochę no, podopychać te niektóre rzeczy. Natomiast nie chciałam też robić czegoś takiego, żeby to pomieszczenie było duże, no bo nie oszukujmy się, to jest tylko toaleta. Ogólnie jeśli chodzi o temat tego, czy warto robić taką osobną toaletę w domu, czy nie, to ja uważam, że naprawdę na maksa warto. No to jest taka toaleta dla gości, ale po prostu to jest drugi kibelek w domu, no nie oszukujmy się. Taka toaleta dla gości uważam, że jest naprawdę czymś fajnym. Łazienka to jest taka przestrzeń, w mojej opinii, bardziej prywatna, gdzie niekoniecznie chciałabym wpuszczać kogoś i nie wiem, żeby oglądał moje brudne ubrania albo, nie wiem, jakieś kosmetyki, szczoteczki do zębów. W łazience nie zawsze jest porządek. To jest taka przestrzeń, uważam, intymna, więc jeżeli jest możliwość zrobienia osobnej toalety, to ja jestem zawsze za i uważam, że to jest super opcja. No taką najbardziej idealną wersją, jeżeli budować dom, no to uważam, że to są dwie łazienki plus toaleta, no ale to wiadomo, że już takie rzeczy się robi w takich troszeczkę większych domach, a w takich domach jak ten, czyli tam 100-150 metrów, wydaje mi się, że dwie łazienki plus jeszcze toaleta zabrałyby dosyć sporo przestrzeni, więc no w tym przypadku tu jest toaleta z samą właśnie toaletą plus łazienka taka pełnoprawna z prysznicem i wanną. Czy rozdzielałabym to na zasadzie dwie łazienki, jedna z wanną, jedna z prysznicem? No nie. Tak jak powiedziałam, wolę tę opcję, żeby jedna przestrzeń była taka po prostu dla gości. I tutaj to, co w tej toalecie się znajduje, no to jest tak naprawdę tylko misa WC, która jest wbudowana w ścianę. Stelaż był wbudowany właśnie w ścianę i to w ścianę działową, 12-centymetrową. Zakupiony był taki stelaż 8-centymetrowy z Geberit, właśnie specjalnie ten węższy, żeby tam wszedł. Udało się, dzięki czemu udało się też zyskać troszeczkę więcej miejsca w tej przestrzeni. I to, co też tutaj było zrobione, to była zakupiona krótsza misa WC, Jedna w dużej łazience to jest taka sama z Roka, a tutaj to jest ten sam model, ale po prostu wersja krótsza. I to też był fajny zabieg. Ja nie odczuwam różnicy pomiędzy użytkowaniem tych dwóch mis WC. Nie wiem, jak to by było, gdyby miał się wypowiedzieć, nie wiem, ktoś większy gabarytowo na przykład. No, według mnie ja różnicy większej nie widzę. Mamy tutaj też umywalkę wolno stojącą. I jeśli chodzi o tą umywalkę, ja uważam, że to był naprawdę fajny wybór, bo po prostu wygląda ciekawie. Wiadomo, to jest rzecz gustu. Wiem, że sporo osób pisało, że średnio wygląda ta umywalka, mi się ona podoba. Jest to po prostu coś innego. Nie powiem, że nie kombinowałam, żeby tutaj nie wcisnąć jakiejś szafki, ale później stwierdziłam, że tak naprawdę szafka tutaj nie będzie potrzebna, bo nawet nie mam pomysłu, co by tutaj można było trzymać, ewentualnie jakiś zapas papieru toaletowego, ale szafka tutaj no, nie była potrzebna, bo jest osobno pralnia, jest osobno łazienka, więc żadne kosmetyki, żadna chemia domowa, ani nic takiego po prostu no, nie było potrzeby, żeby gdzieś coś tutaj przechowywać. Mamy mały wieszaczek na ręcznik, dwie półki też takie bardziej powiedzmy designerskie, zwał jak zwał, ale po prostu żeby coś się działo. Jest całkiem ciekawe lustro, no takie, które ma trochę inny kształt, no i lampa zwisająca, która praktycznie no tutaj jest tylko w celach ozdoby, bo praktycznie nie jest używana. Ale wygląda też ciekawie, więc uważam, że jest to fajny pomysł, żeby ta toaleta jednak też miała jakiś swój kształt, no i żeby wyglądała ciekawie. Jeśli chodzi o to, co bym tutaj ewentualnie zmieniła, to mogłabym tutaj zmienić podłogę, a mianowicie przeciągnąć panele winylowe po prostu po całości tutaj na toaletę. Te panele winylowe naprawdę sprawdzają się w całym domu świetnie, są w kuchni, w wiatrołapie, w pralni, więc uważam, że i w toalecie mogłyby być. Jeśli chodzi o łazienkę, to bym nie ryzykowała, tym bardziej przy prysznicu walk-in. Bałabym się, ale jeżeli chodzi o toaletę, to 100% tutaj uważam, że mogłoby to być zrobione i wtedy po prostu osiągnęlibyśmy taki bardziej przytulny efekt, no bo teraz ta łazienka z płytkami jest taką po prostu łazienką, a jakby tutaj była ta sama podłoga, to myślę, żeby się tak zrobiło bardziej przytulnie. Oczywiście tutaj nie ma jeszcze drzwi, więc zdarzało się, że gdzieś tam nasi goście z racji tego, że po prostu łazienka jest bardziej schowana i bardziej ukryta, korzystali z tej naszej łazienki, wiadomo. Ale tutaj też było korzystane, ja często też z tej toalety korzystałam i naprawdę uważam, że warto zrobić takie pomieszczenie w domu. Jeśli chodzi o baterie, to one są podtynkowe. Ja już mówiłam na temat baterii, że ja naprawdę nie Zdecydowałabym się na inne. One są świetne, nic tutaj nie kapie. Czyszczenie ich polega tylko na przetarciu tak naprawdę z kurzu, no bo nic się tutaj nie brudzi, także to jest super. To, co jest na pewno zbędne, to jest gniazdko tutaj. Nigdy chyba nie było używane, ewentualnie podczas budowy gdzieś tam tutaj był podłączany odkurzacz, bo to było jedno z niewielu założonych gniazdek, ale generalnie gniazdko uważam, że jest tutaj no niepotrzebne. I to, co jest fajnego tutaj, to przycisk do wietrzenia, do rekuperacji. Można powiedzieć, że można tego używać zamiast odświeżacza powietrza, bo po prostu to zwiększa ten wyciąg, tą intensywność wentylacji, dzięki czemu pozbywamy się nieprzyjemnych zapachów. To samo jest w łazience i uważam to naprawdę za świetną opcję. W tej toalecie został zastosowany ten sam zabieg co w łazience, czyli zostały położone takie drewnopodobne płytki, które imitują lamele i naprawdę sporo osób, jak do nas przychodziło, pytało się, co to jest, jak to jest zrobione, bo te płytki jeszcze są takie trochę bardziej szorstkie, matowe, więc one naprawdę wyglądają ciekawie i sporo osób właśnie pytało się, co to jest. Uważam, że nadało to takiego bardziej klimatu, przytulności temu pomieszczeniu i no myślę, że bez tej ściany takiej w lamelach byłoby tutaj nudno, no bo są te same płytki co na podłodze, te same są na ścianie. Myślę, że fajną opcją też do takich toalet, gdzie nie ma dużo kontaktu z wodą, jest coś takiego, żeby zrobić sobie płytki do połowy ściany. Myślę, że to też jest fajna opcja, do tego powiesić jakiś obraz i też robi się klimatycznie. Gdybym miała tutaj więcej miejsca, no to może rzeczywiście zamiast tej ściany z płytek tutaj warto było zrobić jakąś zabudowę od stolarza z ukrytą szafką, żeby po prostu tej przestrzeni w razie czego do przechowywania mieć więcej, ale tak jak mówię, w ogóle nie jest to potrzebne. Także tak jak słyszycie, z tej toalety i z tego pomieszczenia byłam naprawdę zadowolona. Oczywiście, że lepiej byłoby, żeby ona była odrobinę większa, myślę, że kilkanaście, kilkadziesiąt centymetrów chociaż na długość, bo to o długość tego pomieszczenia głównie się rozchodzi, bo na szerokość uważam, że nie jest źle. No wiadomo, byłoby fajniej, bo ta toaleta nie jest przestrzenią, która, wiecie, daje przestrzeń, <laughs> zdecydowanie nie. No, gdybym mogła jakby ją powiększyć, to jak najbardziej z chęcią, natomiast tutaj no, liczył się każdy centymetr, więc niestety wyszło jak wyszło, ale tak jak mówię, jest wystarczająco. Czekam na Wasze opinie dotyczące tego pomieszczenia. Dajcie znać, czy macie u siebie w domach osobne toalety, czy jednak zdecydowaliście się na dwie łazienki, bo myślę, że taki ten format dwóch łazienek w domu, takich pełnoprawnych, czyli że w jednej jest na przykład prysznic, a w drugiej wanna, jest najczęściej stosowanym i te takie toalety osobne raczej rzadko widuję w projektach, a jeżeli widuję, no to właśnie jako taką trzecią łazienkę, a niekoniecznie jako drugą. Także czekam na Wasze komentarze. Jeżeli jesteście zainteresowani, jaki był koszt tej toalety, to odsyłam Was do odcinka, gdzie podsumowywałam koszty. Zostawię Wam go na dole w opisie. Zapraszam do subskrypcji kanału, bo niewiele zostało do 20 tysięcy subskrybentów, także jeszcze raz dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!